Dzień dobry, witam serdecznie z przepięknego Przywidza. E, mamy wiosnę, tu jest pięknie i zielono, ale ten Przywidz jest piękny przez cały rok. Dzisiaj spotykamy się w Przywidzu nie, zupełnie nieprzypadkowo, ponieważ to dziś ruszamy z, naszym, z naszą akcją Spacerem po zdrowie. Dzisiaj spotkamy się z uczestnikami i pójdziemy wokół jeziora, aby pokazać, jak ważna jest profilaktyka, e, jak ważne jest robienie czegoś, co może zapobiegać chorobom cywilizacyjnym i chorobom nowotworowym. Dziś my możemy sami zawalczyć o własne zdrowie. A jak? Poprzez aktywność fizyczną, poprzez ruch, poprzez właśnie chodzenie, ale też podnoszenie naszego tętna, poprzez aktywność fizyczną. Aktywność fizyczną rozumianą jako wysiłek, który powoduje wzrost temperatury naszego ciała, przyspieszony oddech i to nie raz w tygodniu, ale drodzy Państwo, świetnie, jeśli udałoby się każdego dnia minimum trzydzieści minut dziennie. Jeśli uda się więcej, to tym lepiej, z korzyścią dla naszego zdrowia. Ruch i aktywność to nie tylko zdrowe, fit, piękne ciało, ale to również sprawność naszych procesów poznawczych. To również zapobieganie chorobom cywilizacyjnym, ale również skutkom pandemii, czy też zapobieganie chorobom psychicznym. A jeśli chodzi o aktywność fizyczną, to nie tylko ludzie dorośli, ale przede wszystkim aktywni fizycznie powinny być, powinny być dzieci i młodzież. Nie tylko zadbacie poprzez ruch, przez na, wpłyniecie na własne ciało, żeby ono wyglądało pięknie i zdrowo, ale kochani, aktywność fizyczna to przede wszystkim zdrowy umysł, sprawne ciało e, i przede wszystkim nasze kreatywne myślenie, e, przeciwdziałanie skutkom e, pandemii, naszego zamknięcia, ale to również dbanie o to, e, żeby nie chorować, żeby czuć się dobrze we własnym ciele. Już minimum trzydzieści minut aktywności fizycznej dziennie będzie wpływało na lepszą Waszą pamięć, koncentrację, ale także kreatywność. I jeśli musicie się czegoś nauczyć, jeśli egzamin przed Wami, e, sprawdzian, klasówka, to warto przed uczeniem się zrobić aktywność fizyczną, jakiś trening, być może szybszy spacer i wówczas zobaczycie, że nauka lepiej będzie wchodziła do głowy i ten materiał będzie łatwiej zapamiętany. I co ważne, pamiętajcie, poprawia się nam humor, mamy więcej endorfin, jesteśmy bardziej zadowoleni i mamy motywację do tego, żeby robić więcej. A więc co? Ruszamy się z kanap, z foteli, idziemy ćwiczyć po to, żeby nie mieć depresji, żeby być zdrowym, dobrze wyglądającym, no i oczywiście ze sprawnym umysłem. Ruszamy się, ćwiczymy, bądźmy zdrowi.
Jesteśmy w Przywidzu. No dla mnie niesamowite warunki do uprawiania sportu i to zarówno przez wielkie S, kiedy chcemy walczyć o medale Mistrzostw Świata czy Europy, jak i takiej zwykłej, podstawowej aktywności ruchowej, co jest dzisiaj niezbędne w każdym wieku. To pomaga zachować zdrowie, to pomaga zachować odpowiednią kondycję fizyczną, psychiczną, nabrać radości do życia, do tego, co dzieje się chociażby w tak trudnych, trudnych sytuacjach, w jakich znaleźliśmy się dzisiaj w dobie kowida. Ja bardzo zachęcam Was wszystkich, młodych ludzi, dorosłych, wszystkich, korzystajcie z tych możliwości, które tutaj macie, wspaniałych możliwości, ludzi, którzy dzielą swoje pasje, jest również tutaj co niemiara. No i po prostu nie wyobrażam sobie, żeby nie widzieć coraz większej grupy młodych ludzi, którzy zaczną odchodzić, odrywać się od codziennego życia komputerowego i telefonicznego, a wyjdą w teren, wyjdą zaczerpnąć świeżego powietrza, aktywizować się na świeżym powietrzu i wtedy zarówno działalność przy komputerze, jak i działalność, którą realizujemy tutaj na zewnątrz, będzie zdecydowanie bardziej efektywniejsza. Słuchajcie, ruch i aktywność fizyczna to podstawa. Trzymajmy się i zachęcam Was do tego, co więcej, chcę Was widzieć nie tylko tutaj w Przywidzu, ale we wszystkich okolicach, że, że coś się dzieje, że jest Was dużo i funkcjonujecie na zewnątrz. Powodzenia!
Dziś chyba jak nigdy wcześniej właśnie takie akcje są nam bardzo potrzebne. Dzisiaj walczymy z rakiem. Rak Out to jest akcja, która odbywa się w Przywidzu, ale ona przede wszystkim sprawia, że seniorzy, ale i nie tylko, wychodzą na świeże powietrze, na dwór i aktywnie spędzają czas. Także bardzo dziękuję Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, które są współorganizatorem tej imprezy, Hospicjum w Przywidzu, ale także gminie Przywidz, która tymi pięknymi terenami dzisiaj dzieli się z seniorami nie tylko z Przywidza, ale z wszystkich gmin naokoło. Także bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby Uczestniczyć, żeby wyjść z domu, ponieważ już powoli musimy przechodzić w inny tryb. Mam nadzieję, że jesteśmy już na końcu walki z pandemią, na pewno bliżej tego końca niż dalej. Także ta aktywność będzie nam niezwykle potrzebna. Zachęcam i gratuluję organizatorom.